Hej, hej, Agata Gęsina z tej strony. Mamy bardzo dużo dostaw w tym czasie i chciałam Wam jak najszybciej pokazać nasze nowości. Przede wszystkim jest to pięć rodzajów liści. Zobaczcie, i difenbachia, i photos, i filodendron. Każdy znajdzie coś dla siebie. Musicie mi wybaczyć aktualną formę prezentacji, ale dużo się u nas dzieje, a jak najszybciej chciałam Wam pokazać nasze nowości. W dostawie otrzymaliśmy również długie girlandy, trochę patriotyczne, biało-czerwone, składające się z dziewięciu kwiatków i takiej gipsówki. Klasyczna chryzantema w czterech kolorach. Dobrze ją znacie, to nasza sztandarowa kuleczka. Moi drodzy, zobaczcie, co tu się dzieje. dwadzieścia dwa kolory znanych Wam mięczyków. G sto dziewięćdziesiąt. Pełna paleta kolorów. Od pomarańczów, różów, błękitnych, kremowych, fioletowych. Jest w czym wybierać. Tutaj mamy przed sobą produkt dobrze Wam znany. W czterysta osiemdziesiąt sześć, różyczka rozwinięta z listkami i W czterysta osiemdziesiąt cztery w pączku z gipsówką i listkami. I jedne i drugie mają gipsówki. Zobaczcie, jak dużo kolorów. Od niebieskiego, pomarańczowego, czerwonego. Jest w czym wybierać. Kolejne różyczki rozwinięte z listkami i gipsówką W czterysta osiemdziesiąt pięć. Pamiętacie ten produkt? I klasyczna, rozwinięta różyczka francuska W zero osiemdziesiąt siedem. Spójrzcie, jaka gama kolorystyczna.
Tak, robiłam ten, ten
Wszystkie te produkty z dokładnymi zdjęciami znajdziecie na stronie internetowej kwiaty sztuczne kropka p l.